Ten lęk, ten strach. I tak bym chciała, żeby już ta nasza Polska była stabilna, żeby te nasze wnuki, prawnuczki miały cel w życiu, że to będzie Polska, która będzie strzegła tych ludzi, obywateli, żeby mieli prawo. A myśmy już nie wrócili na swoje ziemię.
Wywieziono na najbliższą stację kolejową. Tam zapakowano do wagonów towarowych po 10 rodzin w wagonie. Zaryglowano drzwi od zewnątrz, a pociąg ruszył. W wagonie był malutki lufcik z żelaznymi żaluzjami, przez które widać było tylko niebo.
I to ojciec poszedł i najstarsza siostra poszli na wojnę, a my z tym potem nas wzięli na Ukrainę, byliśmy przez 1,5 roku. Zimę, lato i jeszcze drugą zimę pod wiosnę my wyjechali już tu do Polski.
I tam mój mały braciszek zmarł, bo zapalenie płuc, 40 stopni mrozu, 45, tak było. I tymi saniami. Później do zbiorowej mogiły tych cały tydzień wieźli zmarłych.